Ostatnio się nie przywitałem, dostałem reprymendę od montażysty i od ludzi. I teraz chciałem się przywitać. Witam, witam. Dzisiaj troszeczkę inny temat poruszymy. Jak rewolucja, to rewolucja. W miesiącu czerwcu umarł falownik. Falownik umarł, został wysłany do serwisu pogwarancyjnego z internetu. No i się okazało, że chłopaki nie umieją sobie z nim poradzić. No ale ze względu, że ja już sobie doszłem do wniosku, że pół roku czekać na naprawę falownika to troszeczkę długo. <clears throat> No to podjąłem decyzję męską, że kupię nowy. Zacząłem patrzeć, się okazuje, że falowniki podobnej mocy kosztują 7-7,5 tysiąca, czyli tyle co jakieś 7 lat temu jak montowałem. A teraz <laughs> się okazało co? Że Fronius zrobił wyprzedaż w styczniu. Na pół ceny zrobił i wyprzedał wszystko. Jak zaczął wyprzedawać, to ludzie myśleli, że to okazja jednorazowa, super biznes. Takie są ploty, to nie jest jakieś sprawdzone. I zaczęli pokupować po paręnaście sztuk, parędziesiąt ci, co mieli pieniądze. No i chcieli wyczekać, aż minie promocja we Froniusie i zacząć to sprzedać normalnie. We Froniusie minęła promocja, falowniki kosztują z powrotem po 7,5 tysiąca. Na końcu filmu powiem, ile dałem. No, taka ciekawostka, oglądajcie do końca. Będzie dobrze. No i się okazało, co? Że cena wróciła owszem do góry, ale rząd polski, czyli urzędy marszałkowskie, czy nie wiem jak ten urząd się nie wyleciał mi z głowy, teraz się nazywa, że nie będzie dofinansowań do falowników. Chyba, jak dobrze pamiętam? Nie, chyba nie. Coś żem popierdzielił. W każdym razie jest problem, nie wspierają pomp ciepła. No i jak i weszły nowe zasady rozliczeń z zakładami energetycznymi. Czyli są nowe zasady, nie ma już prosumenta starego, gdzie ja jestem jeszcze, do 32 roku. Tylko już są nowe zasady i będzie rozliczenie godzinowe albo dnia poprzedniego. Czyli cena będzie co chwilę się zmieniać. No i falowniki zwykłe, takie jak ja miałem i które ja nabyłem, nie mają racji bytu.
Dlatego <clears throat> ci, co to kupili w dobrej cenie, chcą to sprzedać też w dobrej cenie, żeby to sprzedać. Bo ogólnie teraz falowniki hybrydowe się sprzedają. Na nowych zasadach falownik hybrydowy i baterie, akumulatory, jak zwał, tak zwał, się bardziej opłacają. Bo w ciągu dnia się zmienia jakby cena prądu. No i tak jak powiedziałem wcześniej, szybki unboxing, czyli ja tam z angielskiego nigdy nie byłem dobry. No w każdym razie mamy Fronius 8,2 kW, trzyfazowy. I co jeszcze chciałem powiedzieć? No i że to jest wersja light, czyli najmniej pożądana na rynku, dlatego jest dobra cena. No to dokupione zostało oczywiście w tym samym sklepie w promocji urządzenie, które się tylko wpina. Wsuwa tutaj, zaraz zobaczymy, jak to się uda. To się wpina tutaj w falownik i on już nie jest light. Taka różnica. Prawdopodobnie, nie wiem, czy coś tam jeszcze mu z tego lighta wycięli, czy nie. W każdym bądź razie to wkładamy tutaj i zaraz to będziemy montować. Montaż jest szybki, Fronius to tak przewidział pięknie, ładnie, ślicznie, zgrabnie, że nawet taki amatorzyna jak ja też by da radę. No i jak to oczywiście wszystkie przepisy mówią, nie macie umiejętności, nie macie uprawnień, to tutaj nie wolno grzebać. <clears throat> Ja mam umiejętności, nie mam uprawnień. Znaczy umiejętności amatorskie oczywiście. Kurczę, zapominam, że to na płasko trzeba nagrywać. W każdym bądź razie ta płytka była w tamtym pudełeczku, ja to wstawiłem. Tutaj śrubeczka, tu śrubeczka, tutaj złącze do komunikacji. No i tutaj jest Wi-Fi, tutaj jest Ethernet, internet. Nie, to z tej strony, sorry. Z tej strony jest internet, a tutaj jest do komunikacji takiej, jakby się chciało podłączyć falowniki albo zewnętrzne urządzenia. Tutaj jest podłączenie, jak dobrze pamiętam, do licznika, a tutaj jest do innych falowników, sorry. Jeszcze można podłączyć falowniki przez kabel. No i RS32, jak dobrze pamiętam. No i tutaj jest odczytywanie danych i aktualizację można zrobić przez pendrive'a. O, i tak to wygląda. 4 śruby. Kurde, jak to ciężko pokazać. 4 śruby.
I płyta wisi. Teraz podłączamy L1, L2, L3 i neutral. A no i tam jakieś tam inne rzeczy. Nie róbcie tego w domu. Oglądajcie i proście fachowców, żeby to zrobili. Jest to niebezpieczne, grożące, zagraża utracie życia. No i nie minęło jakieś 20 minut, może pół godziny i płyta jest przygotowana. Czyli mamy plus z jednego części. Boże, zapomniałem, jak się nazywa. Jakieś uwstecznienie ciężarówkowe mi się włączyło. Jeden string plus, drugi plus string, drugi string, minus jest wspólny. I mamy tak, uziemienie, pierwsza, druga, trzecia faza i zero. Tak zwane. No, idę teraz po część właściwą, wieszam, włączamy i zobaczymy, co będzie się działo. No i teraz się wykonuje konfiguracja. Wybrałem język, częstotliwość 50 Hz, żartuję herców. Teraz wybierzemy datę. Kurczę, który dzisiaj jest? O. Pierwszy, no to pasuje. Enter. I tutaj będzie trzeci. I tutaj będzie 20. Kurwa, piąty. Jo, piąty? Śmieszne, ale jednak chciałem sprawdzić. Pierwszy, 03, 25 rok. Potwierdzamy godzinę. Boże. Jakie wymagania mam. Myślałem, że w dzisiejszych czasach to on se sam sprawdzi. 5. Pasuje. Że już się z internetu ściągnie takie rzeczy. Tak, no i teraz jest MPPT tracker drugi, tak. Bo mamy włączony please wait. Musi się uruchomić, zrobić jako master. Bo to pierwsze uruchomienie to troszeczkę inaczej. Tam wpierw to płytę główną się podpina zasilanie, czyli solary i sieć.
A no, test sieci się robi nawet, patrzcie. A w tą płytę główną, którą ja wstawiałem, znaczy płyta główna jest tam. Przekaźniki zaczynają pykać. I to jest to urządzenie, które ja dokupiłem, czyli data coś tam, transmitter. I tutaj się podłącza sieć. Co prawda ona nie działa, bo gdzieś mi myszy chyba kabel przygryzły. Ale może podłączę, może ruszy. Może to nie myszy, tylko problem, że tak powiem, z falownikiem. Już wcześniej coś się działo, tylko ja nie zauważyłem. O. Pyka, pyka. Się zsynchronizował. No i jedziemy. <laughs> Działa. Człowieku. Nie ma lipy. Mamy pogodę jaką mamy, czyli nie mamy pogody. A jest 334 waty idzie. Czyli praktycznie pompa ciepła. Znaczy to jest klimatyzacja z funkcją pompy ciepła. Połowa już chodzi za darmo, a połowę jeszcze płacę. No ale może jak śnieg zejdzie, bo tu jest śniegu jeszcze troszeczkę, a już niedużo. Jak zaczynałem montowanie, to było dużo więcej. No to... Ale jak słoneczko troszeczkę może bliżej południa przejdzie. Która to godzina? Już chyba południe. Nie, no jeszcze nie ma południa. No i możemy sobie popykać tutaj, no ktoś zna Froniusa, to ja nie będę. Napięcie sieciowe, no pięknie, 230, człowieniu. Napięcie sieciowe międzyfazowe. No trochę się buja. Prąd wyjściowy herców brakuje. Ale to jest motyw, gdzie nie wiem czy wiecie, ale właśnie po częstotliwości zakład energetyczny, czytaj ci co produkują prąd w Polsce, <laughs> naprawdę jak wieśniak, to wiedzą po tym właśnie, czy prądu trzeba więcej produkować, czy mniej. Jeżeli jest poniżej 50 Hz, no to oni muszą produkować więcej tej pary, odkręcić, a jeżeli nie spada pobór prądu, czyli turbiny lżej się obracają, no to im wtedy rośnie częstotliwość, no i oni muszą wtedy zakręcać śruby, kurki z parą. Taka ciekawostka. Napięcie solarne 230, 250 i 300 i 400. No. A to ja nie miałem do tej pory uruchomionych dwóch MPPT.
Bo ja tego nie miałem tutaj. Było jedno MPPT, to ja... No, <laughs> to teraz będzie produkcja trochę większa, bo on będzie osobno obciążał panele. Osobno będzie jeden string obciążał, osobno drugi. No i tyle, no. I 380 watów. No tutaj to menu jest troszeczkę takie fajne, rozbudowane. Historię, no historii nie mamy, bo pracuje 5 minut. Moc wyjściowa. No, moc bierna. O, bierną też liczy. No, oby nie obciążali nas, bo tragedia będzie. Będziemy płacić za moc czynną, którą pobieramy, i moc bierną, którą wpompowujemy z powrotem. Niechcący. No i tak dalej, i tak dalej. Nie będę was tutaj gnębił, że tak powiem. A, miałem powiedzieć wam, ile dałem za ten falownik. Tak jak mówiłem, falownik ten kosztuje około 7-8 tysięcy złotych, zależy od 6,5, od 6800 się zaczynają na najsłynniejszym portalu aukcyjnym. A ja go zapłaciłem za niego 4,5 tysiąca złotych razem z tym data managerem całym. Czyli to, no już szkoda tych pieniędzy, tak? Te pieniądze się zwrócą, bo ta instalacja już się zwróciła. To żeby było jedno. Dlatego nie żałuję kupić drugiego falownika, bo wiem, że on na siebie zapracuje. No to pewnie znowu z 3 lata będzie trzeba kombinować. Aktualnie jest prąd trochę droższy niż ja wtedy kupowałem. Bo wtedy było po 30 groszy, a teraz jest 35 chyba. Później było długo po 50, jak dobrze pamiętam, groszy za kilowatogodzinę, a teraz mamy około złoty, złoty 5 za kilowatogodzinę. Zależy jaką kto ma tam tą abonament? Taryfę? O, taryfę. Zależy kto jaką ma tam taryfę. Ja mam to najprostszą, bez kombinacji, bez niczego. A więc teraz zamontowałem falownik. Niech już działa, niech już, bo klimatyzację na razie się troszeczkę dogrzewam z funkcją ciepła, pompą ciepła. Taką przedpotopową, trudne słowo. Taką przedpotopową klimatyzacją z funkcją grzania, czyli z funkcją pompy ciepła. Się teraz dogrzewam, no to już nie będę musiał aż tyle płacić za prąd, a może jak słoneczko przywali, to jeszcze na górkę mi zrobi. Bo przypominam, że jestem na starych zasadach, czyli ja tylko tracę 20% na przesyle. Chyba że zrobię dobrą autokonsumpcję, no to nie potrącają mi nic, bo nie ma przesyłu. Co jeszcze chciałem powiedzieć? A, jeszcze chciałem się pochwalić, że z tego co ja pamiętam, to jak coś montowaliśmy tutaj wszyscy razem, już nie będę wymieniał, bo to z 6 osób pomagało przy tym projekcie. Teraz projekt, wcześniej montaż fotowoltaiki na ziemi, na gruncie, własnoręcznie. No to u mnie wisiał w powiecie ełckim szósty licznik.
Jako dwukierunkowy. Tak wcześnie zareagowałem. Mogłem wcześniej jeszcze, ale nie było pieniążków, czasu, decyzji. No ale wiem, że to był dobry wybór. <clears throat> Przynajmniej na pewno jak jest to na starych zasadach. Jak przeskoczę na nowe zasady, będę myślał, będę kombinował, żeby nie płacić. Po co płacić? Dobra, nie marudzę, nie przedłużam. Do usłyszonka, pozdrawiam. Idę robić T25, kontynuacja, zawieszenie. Dokończyć już chcę składać dzisiaj. Może uda mi się postawić go na koła, ale to dowiecie się już w następnym odcinku. Postscriptum. Przedwczoraj słońce podobnie tu świeciło jak cholewcia. Pod Poznaniem mniej. No i jak zwykle biednemu zawsze wiatr w oczy wieje. Nie ma słońca, nie ma nic. Jak się pocieszyłem 500 watami, tak teraz mamy, ile mamy? 300? 260? 250? Ej. No nic. Nawet falownik uczy cierpliwości.